Xrider M ten.
Xrider M dziesięć to innowacyjna elektryczna hulajnoga, wyróżniająca się imponującym zasięgiem aż do sześćdziesięciu pięciu kilometrów dzięki ogromnej baterii L G dwanaście amperogodzin. Jako nieliczna na rynku posiada gwarancję baterii na rok z możliwością przedłużenia o kolejny rok, co daje użytkownikowi bezawaryjność kluczowego elementu, jakim jest bateria. Wyposażona w potężny silnik o mocy pięćset watów, zapewnia szybką i dynamiczną jazdę, a podjazdy o nachyleniu do dwudziestu pięciu stopni nie stanowią żadnego problemu. Amortyzowana przednia oś gwarantuje płynność i komfort podczas jazdy po nierównych powierzchniach. Dedykowana aplikacja umożliwia łatwe sterowanie i monitorowanie parametrów hulajnogi. Akcesoria, które dostajemy gratis w zestawie z hulajnogą, takie jak sakwa, uchwyt na telefon i linka antykradzieżowa, to ogromne udogodnienia każdego właściciela M dziesięć. Hamulec bębnowy o wzmocnionej konstrukcji oraz system odzyskiwania energii kinetycznej K E R S zapewniają bezpieczeństwo i oszczędność energii. Solidny drewniany dek z antypoślizgową matą oraz wspornik błotnika zapewniają stabilność i komfort jazdy, podczas gdy duże pompowane dziesięciocalowe koła gwarantują doskonałą trakcję i amortyzację. Xrider to idealny wybór osób ceniących sobie mobilność, wygodę i nowoczesne rozwiązania. Teleportuj się z X-Riderem do świata wygody bez stania w korkach.
Xrider M ten.